Tam, tam, tam. Cześć, witam was serdecznie. Dzisiaj okazja wyjątkowa, ponieważ przyjrzymy się grze Huntsman The Orphanage, czyli jakiś tam łowca i sierociniec. Grze, której jeszcze nie jest dostępna w obiegu normalnym, że tak powiem. Na Steamie jest to wersja też beta, więc nie wszystko tutaj będzie i będą tutaj jakieś babole pewnie. Natomiast no, chciałem wam to pokazać ze względu na to, iż to jest kolejna gra, która celuje w to, by nas wystraszyć. Nie wiem, na ile wam to pokażę, ciężko mi tak naprawdę powiedzieć ze względu na to, że no tak jak mówię, no nie ma tutaj wszystkich funkcjonalności, a i też sama gra jest trochę obcięta. Jako że to jest horror, stwierdziłem, że lepiej będzie wam to pokazać niż opisywać, żebyście mieli pogląd na to, czy faktycznie takie coś was weźmie. No mimo tego, że od razu mówię, że gra do najładniejszych niestety nie należy, natomiast no tak jak mówię, no jest to beta, więc wszystko się może tak naprawdę jeszcze zmienić. Co tutaj, jak tutaj rozgrywka wygląda? Jako że nie będę znowu gadał w trakcie grania, e, oprócz tego, że wam powiem, że mój program do nagrywania ma teraz e, zajebistą funkcjonalność, <laughs> widzę, ile już nagrywam, więc mam nadzieję, że czasu jakoś specjalnie tutaj nie zajmę wam dużo i postaram się jakoś to szybko ogarnąć, no może czasami się odezwę, wiadomo, natomiast no, postaram się jednak nie gadać. Natomiast no, gramy tutaj na zasadzie takiej, iż e, no jest to widok oczywiście z osoby, e, z oczu bohatera. Pokażę wam, zagramy tutaj jakąś babeczkę weźmiemy, ponieważ mamy tutaj możliwość wyboru bohatera.
What is it with guys? Maybe it's just me, but it seems that any time I want to exercise a little practical scientific inquiry into, oh, I don't know, anything that to my mind seems a little sketchy, the guys at work totally give me a hard time.
Tak naprawdę ma być, z tego co czytałem w materiałach, ma być też możliwość ma być też możliwość e, tutaj konfiguracji naszej postaci. Natomiast no, <laughs> jak widzieliście, no w becie jeszcze tego po prostu nie ma.
Like, I'm what? Not capable, not supposed to ask, be curious.
Gramy tutaj, no, jest widok z e, oczu e, bohatera, jest telefon, w telefonie, jak widzicie, odbija się też otoczenie. E, możemy włączyć sobie latarkę i tak naprawdę to jest tyle. Nie ma tutaj broni, więc no jest to na zasadzie trochę jak Amnezja, trochę jak Outlast, natomiast e, no to, czy bierze was bardziej, czy nie, no to już tak naprawdę zależy od waszego widzimisię. Można kucać, można się położyć i tak naprawdę to jest tyle. No sprawdźmy, jak to wyjdzie. Gorąco zapraszam, ja już trzymam gębę na kłódkę, jeżeli trzeba będzie, to oczywiście się odezwę. No i tak jak mówię, no, na razie jeszcze ta gra jakoś super piękna nie jest, no ale Slendermanie też jakoś super mega nie było, a jednak potrafił zapełnić spodnie aż do kostek. No to zaczynamy. Huntsman The Orphanage, wersja beta. Pamiętajcie, że jest to wersja beta i to jest jeszcze wersja wczesnej bety, więc tak naprawdę wiele może się zmienić.
He is out there. Or I heard him.
Please help me.
Tick tock, tick tock, tick tock, tick tock, tick tock, tick tock.
Please help me.
No jak widzicie, telefon nasz komórkowy firmy Operator jest przekaźnikiem naszym, łączącym dwa światy, świat chyba duchów i świat rzeczywisty. No w tym telefonie, jak mówię, możecie podziwiać też to samo, co tak naprawdę widzicie oczami głównego bohatera, natomiast no, mogą się pojawić tam dziwne rzeczy, jak na przykład widzieliście w tym telefonie coś tam dziwnego się działo i był jakiś taki przekaz podprogowy, kup proszek Polena dwa tysiące i, i tak dalej.
Listen to me, young'un, and take heed ye listen careful like. For I, Jasper Crode, am done, dusted, beggared, broken and cursed, and well I deserve it. The coward that I was caused.
Matron says I'm a thief, a thief and a liar.
Shh. I can hear him. Be still.
<laughs> Sorry. E, chciałem przekazać tylko informację, że jeżeli tutaj słyszycie moje głośne oddychanie, wybaczcie, ale w dalszym ciągu mam nos zatkany katarem aż po same oczy, e, więc mogę trochę sapać. <laughs> Wybaczcie mi bardzo. E, chciałem jeszcze tylko też wspomnieć, o co w tej grze chodzi. E, tutaj jakieś sieroty zostały porwane, e, jako że to jest sierociniec i te sieroty mamy tutaj uwolnić, kładąc ofiarę na dwunastu,
Many mean well, but alas, cannot always be trusted, for this pitiless blackness casts strange shadows on the soul.
na dwunastu nagrobkach, które no już teraz no w tej becie nie są jeszcze dostępne, więc no nie pokażę wam e, tych nagrobków. E, tam zakończymy zresztą miejsce właśnie, gdzie też e, teren bety się kończy. Natomiast no generalnie o to w tej grze chodzi, żeby uratować te sieroty.
What's in the box?
No, telefon, jak widzicie, jest głównym narzędziem narracji. Niestety napisów na chwilę obecną nie da się włączyć, a nawet samo wyjście do menu głównego powoduje, że trzeba zaczynać grę od nowa, ze w związku z tym, że nie ma tutaj jeszcze save'u ani ładowania gry. A, jak widzicie, no przedmioty... A, tutaj nie ma. A, to jest przedmiot.
Itsy witsy spider crawled up the water spout.
Te przedmioty...
Down came the rain and washed the spider out.
Uff. <laughs> Przedmioty możemy dźwigać i je zanosić właśnie, natomiast, no tak jak mówię, no nie ma, nie ma jeszcze to na razie sensu, no ze względu na to, że tak jak powtarzam, jest to beta, a tu chyba jest trumna. Ach, jakiś w piwnicy jestem, ja tutaj nie byłem wcześniej. No jakby ktoś pytał, czy jest ciemno. Okej, ja już milknę z powrotem.
Zgubiłem się w tej piwnicy. Dobra, tutaj tego momentu wcześniej nie widziałem, nie zaszedłem sobie w tą stronę tego sierocińca. Pokażę wam natomiast, no, jakieś taką ciekawsze elementy. Idziemy. <laughs> Pieluszki na pupki.
Beware the huntsman, for he lurks where you least expect him. Shh! He is out there.
Little minx, I'll fix you.
Hickory dickory dock, Rivet turned back the clock.
A to, co widzicie, to pokraczne coś na tej belce, to jest Huntsman. Huntsman, który w tej becie nie jest aktywny. A widzę, że ma trochę pajęczne nogi. I to jest największe straszydło w tej grze prawdopodobnie. Fuh, się zlękłem, że to on. O! A, a. To on tak tyka. To przez te zegarki. Wygląda trochę komicznie. Tak nie chciałem wam psuć <laughs> klimatu, bo tak naprawdę no, gra, ten Huntsman Orphanage nie stawia tutaj na straszenie takie bezpośrednie bu. Tutaj bardziej chodzi o właśnie te elementy narracyjne, tutaj chodzi o wczucie się w ten klimat opuszczonego sierocińca. No i ten Huntsman tak naprawdę z materiałów wynika, że on jednak będzie tutaj aktywnie nas prześladował, ale jak to będzie wyglądało, nie zostało to jeszcze pokazane w tej becie. Ja wam pokażę jeszcze na zakończenie tylko informację, którą zostawiono właśnie na to, że ona będzie dopiero w okolicach Halloween. No chyba nie wiem, czy ona premierę ma wtedy, czy też...
I must look pretty for Ma. Please, help me. Help me find my ribbons.
<clears throat> E, czy też właśnie wtedy będzie premiera, ale teraz już nie kojarzę, w-, właśnie w Halloween chyba tak, bo tam będzie wersja Halloween Edition, e, która pozwoli nam właśnie na dalsze działania. E, tak jak mówiłem, no te przedmioty tam widzieliście, na przykład był ten, e, obraz krzyk, e, możemy zbierać, tak samo to pudełko, trzeba będzie zanieść do labiryntu takiego zlśnienia, bo to jest labirynt żywopłotów i właśnie ten labirynt nie jest jeszcze dostępny. Natomiast no, tak naprawdę w chwili obecnej no, czas, czas, przepraszam, czar, który roztacza ten Huntsman, trochę pryska, bo no, wiedząc, że nic tutaj się teraz nie dzieje, no to teraz was też niczym nie wystraszę. Aczkolwiek na przykład zdziwiła mnie ta piłeczka turlająca się po korytarzu, którą widzieliśmy wcześniej, bo tego nie było, więc jeszcze tutaj jest możliwość spotkania się z duchem, ale ja go też chyba nie znalazłem. Sprawdzę, czy mi się może to uda. No i generalnie trzeba pomóc tym wszystkim sierotkom, ale też chyba dorosłym, których ten Huntsman gdzieś porwał. Jesteśmy na zewnątrz.
A step beyond your torchlight gaze lie hedgerows set in puzzle maze. Twixt these rows twelve headstones lay. Reach them all to save the day. But patience, first, seek out a key if you're to set the lost ones free. This key to mysteries yet unseen unlocks the gate on Halloween. So on October thirty-one, bring key to gate, the spell's undone. There are souls to save and work to do, but now the huntsman's hunting you.
Rzec można, że właściwie to jest koniec tej bety. No tak jak mówię, no, nie jest to najbardziej urodziwa gra, jaką moglibyście sobie wyobrazić, ale chyba nie o to też chodzi. No tu i tak w większości rzeczy nie widać, ale robi należyte wrażenie tak naprawdę i wczówkę można złapać tutaj niezłą. I możliwe, że też będzie się można przestraszyć. Nie wiem jeszcze, na jakiej zasadzie będzie działał ten Huntsman. Natomiast no, sprawdzę to w Halloween, chociaż trochę Halloween się boję, bo to prawie tak jakby rozjudzić Candymana. Jeszcze tutaj wejdziemy na strych. O, jakoś tak sterowanie mi zaczęło szwankować. E, tu nic ciekawego nie ma. O. Myślę, że będzie tutaj fajny klimat. No ale tak jak mówię, no, na, na podstawie tej bety nie ma jeszcze co osądzać i wydawać wyroku na tą grę.
Oui, je m'appelle Margaret.
Bring me my dolly!
<clears throat> No, możecie zanieść, zanieść tą lalkę. <laughs> No i złapać bakcyla. No to tak jak, tak jak mówiłem, no na razie tu nie ma co jeszcze pstrykać. Jest to taki wstępniaczek, wstępniaczek, który myślę, że robi fajne wrażenie tak naprawdę. Mimo tego, że no graficzka, no tutaj no nie, nie, nie jakoś nie, nie napędza nas, żebyśmy działali tutaj dalej. Aczkolwiek no to jest beta wczesna. Także myślę, że zobaczymy się jeszcze z tym tytułem trzydziestego pierwszego października, tudzież później w listopadzie, już po Halloween. A tymczasem miejcie ten tytuł na uwadze i pilnujcie się czujnie, żeby was Huntsman czasem też nie porwał z tymi pajęczyny, pajęczymi odnóżami. To byłoby na tyle w Luźnych Gadkach dzisiaj. Znowu trochę nie było luźno, znowu trochę przestraszyliśmy. No, przestraszyliśmy, no było klimatycznie. Myślę, że będzie dobrze <laughs> z tą grą. To był Nitek, to były Luźne Gadki i przed wami był Huntsman Orphanage od firmy Shadowshiftres. Jest to ich pierwsza gra. No myślę, że będzie spoko. <laughs> Przynajmniej spoko, na pewno będzie klimatycznie. Klimatem nadrobi braki wizualne, można by rzec. To to by było tyle. Cześć!